Dzisiaj po raz kolejny będą jego dzianki właśnie przykrywam ciasto do A nie ma wyrośnięcia. Niemalinianki? Nie mam nie ma malin. Tobie smakowały takie kwasiory, nie? jego dzianki zrobione, z niektórych mi trochę wypłynęło, ale przez przypadek dodałam ciut za dużo masła i to ciasto było inne, ale Wam podałam dobre proporcje. Szukuję sobie koszyczek, więc zaraz jadę do chłopaków, do... Do, do Pola, oni dzisiaj są na najbardziej oddalonym terenie. Najdalej akurat pole na bielance się znajduje, więc zawiozę im jedzenie, picie i będą musieli do wieczora sobie jakoś z tym poradzić, co zawiozę. Ale mi ta piosenka chodzi po głowie. W moim ogródczkom teraz też wpadnie uchodźwać siedzi po gorąco, Musimy szybko stryjkę odwieźć do domu. Przywieźliśmy obiad, bułeczki i wracamy.